No tak, popatrz na mnie.
Michaś? Michaś, Michaś. A się tylko ten tak. Jak się rozproszy, to potem już zapomina tą zabawę. Tak, tak! Taki jestem fajny misiak, tak? Pomachaj mamusi. Mamusia, mamusia. Tak, tak. Mm. Ojeja, jeja. Ojeja, jeja. <laughs> Tak, tak. Michaś? Tata. Michaś? Tata. Michaś? Tata. Michaś? Tata. Michaś? Michaś? Tata. Michaś? Tata. Michaś? Tata. Michaś? Michaś, Michaś. A co tu jest napisane? Mommy's Little Star, tak? Taka mała gwiazdka z ciebie. Mała gwiazdka z ciebie. Ojojojojo. W filmach będziesz występował? Tak się fajnie uśmiechać, że chyba tak. Michaś? Tata. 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 A tam mama. Mama zdjęcia kręci, tak? Filmy kręci, tak, o tak, o mama filmy kręci. Taki operator filmowy z niej, no. Operator. Operator filmowy. Michaś? Mama. <laughs> Michaś? Mama. Mama. Michaś? Masz łaskotki? Gili, gili zrobimy. Gili, gili. Gili, gili. Gili, gili. <laughs> Nie?